Dzisiaj w moje urodziny nie będę mówił, które dzieci rozpoczęły w Wielkiej Brytanii wakacje. To jest miesiąc różnicy. W Wielkiej Brytanii wakacje rozpoczynają się około dwudziestego, dwudziestego pierwszego, w zależności jak wypada piątek lipca. Natomiast w Polsce, jak wiemy, pod koniec czerwca. Różnica jest całego miesiąca, ponieważ dzieci wracają z powrotem pierwszego września. W Wielkiej Brytanii jest więcej wolnego w czasie roku szkolnego niż w Polsce, ponieważ mają na przykład ferie, mają przerwę dwa tygodnie, w niektórych szkołach tydzień na Halloween. I są ferie oczywiście świąteczne Bożego Narodzenia, które trwają ponad dwa tygodnie. W lutym w Polsce trwają dwa tygodnie, tutaj trwają tydzień. W kwietniu. W kwietniu ferie w Wielkiej Brytanii są również dwutygodniowe, w Polsce chyba jest tydzień, potem w maju jeszcze jest tydzień przerwy. Także ilość tych dni w Polsce i w Wielkiej Brytanii wolnych jest mniej więcej taka sama. Jedyna różnica jest taka, że w Wielkiej Brytanii jest to rozłożone na cały rok, w Polsce te wakacje po prostu letnie są o miesiąc dłuższe. Jak uważacie, czy powinny, czy lepiej jest, żeby tak jak w Polsce, że te wakacje letnie są bardzo długie, a w ciągu roku dzieci chodzą do szkoły, czy uważacie, że lepiej jest tak jak w Wielkiej Brytanii, że te dni wolne są rozłożone na cały rok? Napiszcie mi w komentarzu koniecznie, jaka jest wasza opinia. Aram Swiatkowski, zaobserwuj po więcej.